Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu. Jeśli pamiętacie, to tydzień temu mówiłam o tytule papieskim Pontifex Maximus i zastanawialiśmy się nad tym, jak możemy budować mosty. I dzisiaj pozostaniemy trochę w takich papieskich kręgach. A dlaczego? O tym za chwilę. Na pewno zorientowaliście się też po tytule, że jutro jest kolejna rocznica wyboru papieża Franciszka na Stolicę Piotrową. I pomyślałam sobie, że to jest dobra okazja, żeby trochę porozmawiać może nie tyle o samym papieżu Franciszku, co o tym, jak on jest postrzegany, o tym, jak my w ogóle mamy taką ciekawą percepcję odbierania rzeczywistości, bo z pewnością wielu z Was spotkało się z wieloma kontrowersjami dotyczącymi papieża Franciszka. I od razu na wstępie zaznaczę, że ja ich tutaj nie będę rozwiewać, więc jeśli ktoś na to liczy, to to się nie wydarzy. Ale chcę z Wami trochę pomyśleć o tym, dlaczego tak się dzieje i zastanowić się, co możemy zrobić, żeby nie wpadać w pewną pułapkę. Ze statystyk z mojego YouTube'a wynika, że większość z Was ogląda moje filmy dwie i pół minuty, co oznacza, że połowę czasu, które te filmy trwają. I moja obserwacja też jest taka, że żyjemy w tak szybkim świecie, gdzie jest bardzo dużo informacji, że bierzemy telefon i po prostu z góry na dół scrollujemy, czytamy tylko nagłówki. I mam taką intuicję, możecie dać znać w komentarzu, czy się zgadzacie, że na podstawie nagłówków wyrabiamy sobie zdanie o świecie. Na podstawie bardzo małego wycinka, nawet nie informacji, ale wycinka jakiejś treści, mamy już pogląd na każdy temat. Jesteśmy w stanie potem z ludźmi dyskutować, godzinami bronić swojego zdania i mówić, jak jest. I mam takie wrażenie, że tutaj z papieżem Franciszkiem jest podobnie, że wiele kontrowersji, wiele zarzutów, wiele złych treści, które pojawiają się na jego temat, wynikają właśnie z tego, że przeglądamy informacje i czytamy tylko nagłówek. Papież Franciszek jest za tym i za tym. Papież Franciszek jest przeciwko czemuś. Papież Franciszek odcina się od tradycyjnego nauczania Kościoła. Jesteśmy zasypywani takimi nagłówkami i pojawia się w nas lęk. To co jest z tym papieżem nie tak? Przecież Jan Paweł drugi taki nie był. Może to antychryst? Takie nagłówki też czytałam i takie artykuły. I to są bardzo poważne zarzuty wobec głowy Kościoła. Ktoś z Was też w komentarzu pod jednym z moich filmów napisał: słyszę papież Franciszek, od razu wyłączam.
Zastanawiam się, dlaczego tak jest. Jak myślicie, czy ta intuicja, że tak naprawdę my budujemy sobie zdanie na jakiś temat, też często na temat drugiej osoby, na podstawie fragmentarycznych informacji jest słuszna, czy nie? Wpadacie w taką pułapkę, czy nie? Ja czasami w nią wpadam. A potem, kiedy rozmawiam już z konkretnymi osobami, tak twarzą w twarz, które mówią: Agata, wytłumacz nam, czy ten papież to jest w porządku, czy nie w porządku, to zadaję jedno pytanie. Powiedz mi, czy przeczytałeś jakiś dokument papieża Franciszka w całości? I zwykle ludzie mówią nie. Żadnego. Ja wtedy mówię, no dobrze, rozumiem, to przeczytaj. I wtedy pogadamy. I oczywiście wiem, że nie wszyscy są teologami, nie wszyscy muszą czytać każdy dokument papieża, ale jeżeli chcemy mieć zdanie o tym człowieku, chcemy mieć zdanie na temat tego, czy jest dobry, czy zły, czy jest antychrystem, czy nie jest antychrystem, czy głosi rzeczy zgodne z nauczaniem Kościoła, czy nie, to chyba wypadałoby przeczytać to, co on głosi. Przeczytać jego encykliki, przeczytać adhortacje, przeczytać przemówienia, przeczytać orędzia i tak dalej. I wtedy możemy mieć zdanie na temat tej osoby. Myślę też, że kolejną pułapką, w którą wpadamy, albo w którą możemy wpaść, jest to, że my oceniamy na podstawie naszych własnych oczekiwań i przyzwyczajeń. Skoro mieliśmy papieża Polaka, który był w dodatku bardzo długo papieżem, to już mamy taką kalkę w głowie, że teraz każdy powinien być taki sam. Bo przecież papież zachowuje się w dany sposób, jeżeli ktoś robi coś innego, to nie jest dobrym papieżem. A skoro papież Jan Paweł drugi był Polakiem, no to też wyrastał z naszej kultury, która jest nam bardzo bliska, rozumiał naszą historię, mieliśmy taką łatwą więź emocjonalną, duchową, kulturową z nim. A papież Franciszek jest z drugiego końca świata, z kultury, której może my kompletnie nie znamy i nie rozumiemy. I jego zachowania mogą też wypływać właśnie z tego, z jakich korzeni on wyrasta. Ale to wcale nie znaczy, że robi coś nie tak. I na koniec, bo nie chcę Was tutaj zasypać takimi szczegółowymi pomysłami, co możemy zrobić, żeby nie wpadać w pułapki. Na koniec chciałam Wam przeczytać dwa krótkie fragmenty z tekstów papieża Franciszka, po to, żeby Was zachęcić do sięgania po nie. Ja moim studentom zawsze powtarzam, czytajcie papieża Franciszka. Żaden tekst kościelny nie jest tak prosty, jak język papieża Franciszka. To można czytać wieczorem, no nie powiem, że do snu, bo to nie chodzi o to, że to nas uśpi, ale wieczorem na, rozru- na rozluźnienie, wieczorem jako chwilę relaksu, też jakiejś duchowej lektury. Naprawdę Was do tego zachęcam i dlatego przeczytam Wam dwa fragmenty z dwóch różnych jego tekstów. Pierwszy brzmi tak.
Pozwól, by łaska Twego chrztu owocowała na drodze świętości. Pozwól, aby wszystko było otwarte na Boga i dlatego wybierz Jego. Wybieraj Boga wciąż na nowo. Nie zniechęcaj się, ponieważ masz moc Ducha Świętego do tego, by świętość była możliwa. To jest fragment z Gaudete et Exsultate, z Adhortacji o świętości. Zobaczcie, jaka tu jest delikatność, jaki tu jest język. Pozwól. Tu nie ma tego, że ty musisz coś zrobić. Ty masz coś zrobić. Pozwól, żeby świętość była możliwa. Tylko tyle i aż tyle. I drugi fragment jest z najnowszego dokumentu papieża Franciszka, z Fratelli Tutti. Miłość sprawia, że ostatecznie dążymy do powszechnej komunii. Nikt nie dojrzewa ani nie osiąga swej pełni, izolując się. Ze względu na swoją dynamikę miłość wymaga coraz większej otwartości, większej zdolności do akceptowania innych. W niekończącym się procesie, który jednoczy wszystkie peryferie na drodze pełnego poczucia wzajemnej przynależności. Jezus nam powiedział: wy wszyscy jesteście braćmi. I myślę, że tego właśnie nam wszystkim życzę, żebyśmy chcieli być braćmi, którzy najpierw kochają, a nie osądzają. Dajcie znać, z czym wy spotkaliście się, jeśli chodzi o papieża Franciszka, jakie wy macie przemyślenia, co jest dla was ważne. Jeśli macie wątpliwości, to też piszcie, jak będę miała czas, to spróbuję je rozwiewać. Dziękuję za dzisiaj, do zobaczenia za tydzień. Cześć!